Przed nami kolejny produkt Razera, przeznaczony, dedykowany graczom, zapalonym graczom MMO, czyli Razer Anansi. Klawiatura tym razem, która została od początku właśnie do samego końca zaprojektowana z myślą o tego typu rozgrywkach sieciowych. Czy z pozoru nie różni się ona, prawda, od innych klawiatur, ma jednak kilka ciekawych funkcji, które w tego typu grach mogą okazać się przydatne. No i znów potwierdzają to, że projektanci Razera mają dobre pomysły, które potrafią w dobry sposób wcielić w życie. Cóż, najpierw kilka słów może o samej konstrukcji klawiatury. Jak sami widzicie, jest ona dosyć płaska. No, oczywiście klasyczne podpórki, dość duże tutaj, prawda, gumowane wstawki, które na dodatek znajdują się jeszcze tutaj też na, prawda, przedniej części. Sprawia to, że w każdej niemalże pozycji, w każdym miejscu dość dobrze trzyma się stołu, nie ucieka nam do przodu ani do tyłu. Jest dosyć stabilna. Mimo takiej dosyć filigranowej, prawda, konstrukcji, waży też swoje, to trzeba przyznać, co oczywiście jest też kolejną jej zaletą, ponieważ wpływa właśnie pozytywnie na stabilność tejże klawiatury. Obsługuje oczywiście wszystkie te rzeczy, które są w produktach, w klawiaturach Razera już standardem w tej chwili, czyli ma możliwość nagrywania makr w locie. Tutaj z boku znajdziemy dodatkowe programowalne, prawda, przyciski. No oprócz tego oczywiście dzięki aplikacji możemy w zasadzie zaprogramować dowolnie funkcję dla każdego klawisza, który się na niej znajduje. To oczywiście jest też już w dzisiejszych czasach standardem. Z tym, że tak jak mówię, mamy tutaj jeszcze panel dodatkowych 5 przycisków. Najciekawszą jednak jej funkcją, no przynajmniej dla oczywiście osób, które grają nałogowo w MMORPG, jest ten tutaj na dole ciekawy panelik. Na początku, prawda, na pierwszy rzut oka wygląda to jak jakiś dodatkowy touchpad. Jest to jednak zestaw 7 dodatkowych przycisków, umieszczonych zresztą, to właśnie dlatego mówiłem tutaj o tym, że projektanci Razera, jeżeli już wpadną na jakiś pomysł, to potrafią go zrealizować naprawdę z głową. Umieszczonych nie bez kozery pod spacją i tak bliżej, prawda, lewej strony, nie gdzieś na środku, czy w jakikolwiek inny wystylizowany sposób. To ma po prostu być funkcjonalne i jest. Do czego służą te przyciski? Każdy gracz MMO doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że po pierwszych 10 levelach w zasadzie klasyczny pasek składający się z 12 przycisków, gdzie, prawda, pól, gdzie możemy wstawiać sobie jakieś skille, umiejętności, potiony, inne tego typu rzeczy, no po prostu przestaje wystarczać. Im wyższy level, tym więcej tych umiejętności, z większej ilości ich korzystamy, prawda. Musimy więc wykorzystywać dodatkowe paski. Obsługa ich oczywiście przy pomocy kombinacji różnych klawiszy, bo standardowo oczywiście mamy tutaj ten, prawda, defaultowy pasek jest obsługiwany klawiszami od 1 do, prawda, plusa, czyli łącznie tutaj 0, minus i plus, prawda, przez te 12 klawiszy. Wymaga przełączania się pomiędzy tymi paskami, jeżeli chcemy to robić oczywiście nie klikając lamerską myszką gdzieś tam na tych paskach, prawda, kursorem. I do tego właśnie, do przełączania się pomiędzy poszczególnymi warstwami tych pasków służą te przyciski. Do każdego z nich możemy przypisać jedną z nich i w tym momencie grając, prawda, tutaj sterując powiedzmy klasycznie wsadem, postacią, za pomocą kciuka uruchamiamy kolejną warstwę, następnie bez problemu obsługujemy ją, prawda, za pomocą przycisków tych tutaj numerycznych na górze. Po czym oczywiście, jeżeli chcemy powrócić na przykład do pierwszej, robimy znów to samo, wciskamy pierwszy przycisk, wracamy do poprzedniej. Dla osób, którym wydaje się, że jest to może nieco dziwne i przekombinowane, powiem od razu, sprawdza się to naprawdę świetnie w praktyce, jest bardzo wygodne i naprawdę oszczędza nam dużo czasu. No, hasło, którym reklamuje się tutaj Razer, prawda, z całą tą linią produktów przeznaczonych do MMO, bądźcie imba i tak dalej, no w tym przypadku może się rzeczywiście sprawdzić. Jest to naprawdę spore ułatwienie, dość wygodne, dość naturalne i tak jak mówię, rozmieszczenie tych wszystkich klawiszy jest bardzo wygodne, ergonomiczne. Lewą ręką możemy obsłużyć w zasadzie w tym momencie wszystko niemalże, nie zmieniając jej pozycji, co oczywiście w tym momencie znacznie wpływa na szybkość naszych działań, co z kolei jest podstawą, prawda, w tego typu grach, szczególnie w trakcie walki. Oczywiście tutaj w tym świetle może tego tak dobrze nie widać, bo podświetlenie jest dosyć dyskretne. Klawiatura jest w pełni podświetlona. Podobnie jak w przypadku myszki Naga Epic mamy tutaj pełną paletę barw, także możemy sobie kolorystykę klawiatury dostosować do własnych upodobań. No chyba że lubimy zmieniające się kolory. Tutaj być może tutaj po tym logo być może będzie to widać, że one w defaultowym ustawieniu się zmieniają dynamicznie przez cały czas. 16 milionów kolorów, czyli pełna paleta, prawda, do wyboru, do koloru. Nie zapomniano również o jednej dość istotnej funkcji, prawda, czyli wyłączaniu klawiszy Windows, no, które przypadkowo wciśnięte potrafią niezłego bigosu narobić w trakcie gry niekiedy. Chociaż coraz więcej gier jest na to odpornych, no, ale nadal zdarza się, że niestety potrafi nas to wyrzucić na przykład do pulpitu, co nie jest zbyt miłe. Używając klawisza funkcyjnego, który jest też ostatnio właśnie podstawą w niemalże każdej konstrukcji Razera, naciskamy F11. Zapala nam się tutaj charakterystyczny znaczek, literka G w takim celowniku stylizowanym, prawda, czyli tryb Gaming, który oznacza, że klawisze Windows w tym momencie tutaj zupełnie przestają działać.
Jesteśmy bezpieczni, jakieś przypadkowe ich wciśnięcie w tym momencie nie powinno nam już przeszkodzić. Oczywiście ten klawisz funkcyjny, prawda, w tym momencie również przydaje się do obsługi chociażby multimediów, które mamy tutaj przypisane do przycisków od F1 do F8. Klasyczne, prawda, wyciszenie głosu, przewinięcie, play, stop, czyli no, klasyczny tutaj bez żadnych bajerów, prawda, zestaw przycisków multimedialnych. Plus oczywiście możemy też za jego pomocą regulować chociażby stopniem podświetlenia klawiatury. Zresztą tak jak mówię, przy tak intensywnym świetle i dość delikatnym podświetleniu samych klawiszy. No tak, zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej rzeczy, czyli o czymś, co dla wielu osób jest kwestią podstawową, a na dodatek jest kwestią bardzo indywidualną dla każdego z graczy, czyli czymś takim jak, prawda, reakcja klawiszy i ich skok. No, ta klawiatura jest typowym przedstawicielem klawiatur o takim średnim skoku. Jest ona dość miękka, klawisze wciskają się wszakże dosyć pewnie i mają wyraźny punkt, prawda, stawiają po prostu delikatny opór tuż przed maksymalnym ich wciśnięciem, co skutecznie właśnie zapobiega takim rzeczom jak na przykład jakieś przypadkowe wciśnięcie niechcianego przycisku. Sprawdza się to dosyć dobrze. Ja jestem oczywiście zwolennikiem tutaj ostatnimi czasy klawiatur mechanicznych i przyznam szczerze, że no, temu modelowi jest daleko do precyzji tego typu urządzeń. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to doskonały balans pomiędzy szybkością a precyzją działania, czyli do właśnie tego typu gier jak sieciowe, MMO, no jest to chyba optymalne rozwiązanie w tym momencie. No, osoby, które lubią niskie klawisze o niskim skoku, tudzież właśnie takim zbliżonym do klawiatur mechanicznych lub klawiatury mechaniczne, mogą nie być do końca z tego zadowolone. Dla wszystkich pozostałych jest to rzecz wręcz niemalże idealna. Razer Anansi to kolejny przykład udanego produktu Razera, przeznaczonego co prawda dla dość specyficznej grupy graczy, czyli osób, które nałogowo oddają się expieniu w grach MMORPG. Jednak właśnie ci, którzy spędzają długie godziny i całe noce na zwiedzaniu, prawda, Azeroth czy innych wirtualnych światów na wielogodzinnych rajdach, powinni docenić te kilka ciekawych rozwiązań, które znalazły się w tym urządzeniu. Oczywiście, jak w każdym przypadku, to, czy klawiatura ta i te rozwiązania będą dla Was wygodne, jest kwestią indywidualną, dlatego oczywiście, jeżeli będziecie mieli możliwość, proponuję wcześniej wypróbować, sprawdzić, czy układ klawiszy, ich rozstaw i tak dalej będzie Wam odpowiadał.